Luczek, idziemy się pobawić na dwór, bo jest idealna pogoda!
Sorry, człowieku, ale nie mam na to czasu, muszę zawładnąć światem!
No dobra, niech ci będzie, ale Luczek się tak nie zachowuje i nawet tak nie brzmi! Mam wrażenie, że ktoś się w nim podszywa, ale na szczęście mam takie okulary, które pokażą mi, czy to jest prawdziwy Luczek, a może ktoś podszywa się za niego. A czemu to jest kosmita?
Haha, moja przykrywka niebieskiego pieska działa idealnie, nikt się nie dowie, że jestem kosmitą!
To nie jest prawdziwy Luczek! W takim razie muszę cię pokonać, bo ty jesteś kosmitą, a masz! I kiedy cię pokonałem, już widzę, że jesteś kosmitą!
Ale moich braci kosmitów jest jeszcze więcej i nie uda ci się znaleźć ich wszystkich!
Jesteś tego pewien? Ja znajdę każdego kosmitę! Bo zobaczcie, mam takie urządzonko do łapania kosmitów i mogę tutaj prześwietlić te dzieci. One nie są kosmitami, bo mają normalny szkielet, ale zaraz tutaj jest chyba jakiś kosmita, a nie, on się ukrywa w tym balonie! Widzę go tutaj dzięki mojemu urządzeniu i teraz mogę, o, uderzyć go i tak udało mi się go pokonać! Tylko że tych kosmitów jest jeszcze więcej i chwila, jest to jakieś przemówienie i każdy jest smutny. Zobaczmy, czy ktoś tutaj nie jest kosmitą. Tu jest jeden i on jest zdziwiony, a nawet ten kosmita się tu śmieje. W takim razie muszę pokonać tego kosmitę i tego też. Jest ich tutaj coraz więcej. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja nie wiem, kto to tak naprawdę jest. I o, o, komuś się chyba nie spodobało, że łapie tych kosmitów. I zaraz ten dzieciaczek nie jest kosmitą, a ta kobieta też jest chyba normalna. W takim razie nie, ten mężczyzna to on jest kosmitą, a masz, dostaję! I na szczęście uratowałem ich, ale o, o, przyszła tu policja.
Nie może pan tak po prostu strzelać do kosmitów, to jest nielegalne!
Jesteś tego pewien? A zaraz, czy ty przypadkiem nie jesteś kosmitą? Nie, ty jesteś normalny, ale za to twój kolega, ej, on jest kosmitą, sorry, ale muszę sobie z nim poradzić. Tak, ja cię uratowałem, powinieneś mi dziękować.
No weź, co ty robisz? Może kosmici będą mogli żyć z ludźmi?
Kosmici z ludźmi? O czym ty mówisz? A, już wiem, to jest kosmita. Ej, to jest król kosmitów, muszę w niego szybko strzelić i patrzcie! Dlatego on chciał mnie przekonać do tych kosmitów, bo on jest królem i...
Nie uda ci się nas pokonać! Kosmici zawładnęli całą ziemią i nie uda ci się pokonać nas wszystkich!
A właśnie, że postaram się ich zniszczyć, tylko zaraz, to jest jakaś impreza dla kosmitów! O nie, zobaczcie, ich tutaj jest! Muszę teraz rozwalić każdego z nich! Ich się tutaj naprawdę dużo pojawiło, nawet mają tutaj jakąś dyskotekę i kosmici sobie tak po prostu, o, zaczynają tańczyć! Sorry, ale wy przebieracie się za Ludzi, dlatego muszę was pokonać. Ale na szczęście to nie było takie trudne, chociaż chwila. Tak, zobaczcie, oni więzili tych biednych obywateli, których udało mi się teraz uratować. Tylko że skoro kosmici są wszędzie, to nawet są pod posterunkiem policji. Czy ktoś z nich jest kosmitą? Aha, widzę tutaj jednego i nawet dwóch kosmitów. Nie wiedziałem, że może ich być tak dużo. Tu jest jeden kosmita i ty się nie kryj, ty też jesteś kosmitą. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ci kosmici zachowują się dosłownie jak ludzie i trudno ich odróżnić. Ale chwila, tutaj nie ma kosmity, to też nie jest kosmita, ale zaraz, tutaj też nie ma kosmity. W takim razie nie będzie tu ani jednego kosmity. O nie, wiedziałem, że coś jest nie tak. Ta osoba, która dostarcza jedzenie, jest kosmitą. No nie, a myślałem, że wszyscy będą ludźmi. Trzeba naprawdę uważać, bo nie wiadomo, kto się okaże kosmitą, a kto będzie prawdziwym człowiekiem. I chwila, kosmita jest goniony przez policjanta. Okej, tylko muszę dobrze wycelować, żeby nie trafić w policjanta, tylko tego złodzieja. Tak, udało mi się i on był kosmitą, ale chwila, tutaj biega policjant i złodziej. I tym razem to policjant jest kosmitą. No dobra, oni się mogą przebierać nawet za dobre osoby i udało mi się ich pokonać. Wow, ale nie było łatwo. Ale skoro kosmitami są nawet złodzieje i policjanci, to w takim razie oni mogą być wszędzie, mogą być nawet strażakami, a może nawet mogą być kotami i psami. O nie, widzę tutaj jednego kosmitę. I jest tu też drugi, ale chwileczkę, nie chcę trafić tą osobę, bo ona jest normalna, więc może najpierw, o, rozwalimy tego kosmitę i teraz te dwie osoby uciekły, a tutaj jest jeszcze jeden kosmita, którego mogę zniszczyć. Uratowałem tą rodzinną imprezkę przed inwazją kosmitów, ale czekajcie, tutaj mi się coś wydaje, że nikt z nich nie będzie e, kosmitą. Zaraz. Widzę kogoś za oknem. Ej, co to było? On się pojawił tak nagle, dostajesz kosmito, ale spokojnie, tutaj w kuchni widziałem jeszcze jedną osobę. Ty jesteś kosmitą, e, przyznaj się. Nie no, skoro tutaj nie ma kosmity, to gdzie on może być? Może w lodówce? Nie, e, zaraz, to jest podejrzane. Przecież takich pachołków nie ma w domu. To jest kosmita i tak jak myślałem, dostajesz, ale to było naprawdę trudne. Ale spokojnie, jestem teraz na jakimś polu kukurydzianym i zaraz kosmici porywają ludzi. Nie! Macie ją zostawić, ale chwileczkę. O, o, tych kosmitów jest jeszcze więcej, nawet tu jest król kosmitów, który teraz obrywa i widzę tam ich jeszcze więcej. Oni przychodzą z tego pola kukurydzy i są naprawdę szybcy, ale mój pistolecik na kosmitów jest szybszy. I zaraz ten król kosmitów to wstaje.
Jak ty tak dobrze sobie radzisz z kosmitami? Nie wybaczę ci tego! Ale spokojnie, jest nas jeszcze więcej, więc nigdy nas nie zniszczycie! Mwahaha!
Słyszeliście to? Oni tu jeszcze wrócą, ale na razie udało mi się uratować mnóstwo osób przed tymi kosmitami. Ciekawe, kto teraz okaże się tym najgorszym kosmitą. I tu są jacyś ludzie, którzy czekają na przystanku, ale nikt z nich nie jest kosmitą. W takim razie kto nim jest? Nie gadajcie, że to jest ta osoba, która ukryła się za wszystkimi osobami. To Ciężkie, ale czekajcie, tutaj są jakieś osoby, które mają serduszka i kosmitów. No nie gadajcie, i to w większości są ludzie, ale to jest kosmita. Jak oni mogą lubić kosmitów? Przecież oni się podszywają pod nich. I chwila, tutaj widzę jednego kosmitę na środku i on nawet nie trzyma tego plakatu. No nie, oni są wszędzie. Nie mogę ich lekceważyć, bo tych kosmitów jest coraz więcej. Nawet dobra, jestem pewien, że któryś z tych osób, którzy buduje przy tej drabinie, no pewnie to jest kosmita. Wiedziałem, że ktoś z nich tutaj będzie i... O, o, chwileczkę, ktoś tutaj spadł, czyli czekajcie, czy to jest tak naprawdę król kosmitów? No nie gadaj, on nawet był na drabinie.
No nie, jak to odkryłeś, że ja jestem kosmitą? Myślałem, że się dobrze ukryłem, ale teraz ukryję się jeszcze lepiej.
To raczej nie będzie takie proste, żeby znaleźć tych wszystkich kosmitów. I jest tu jakieś auto oraz dwie osoby. Dobra, jedna z nich jest kosmitą, to od razu ją rozwalam. Ale tutaj z boku widzę jeszcze kolejne dwie osoby i chwileczkę. Proszę, auto musi się przesunąć. Dobra, to jest ten kosmita. A masz, dostajesz! Na szczęście trafiłem w odpowiednią osobę, ale króla kosmitów nie widzę. Bo on ma najlepsze kryjówki na świecie, ale pewnie, o, ja już chyba wiem, kto tu jest kosmitą. Ta osoba na środku. O tak, i chwila, któryś dzieciaczek jest też kosmitą? Chyba nie, oni wszyscy są ludźmi, a tutaj tu też jest kosmita. Więc najpierw trafię w tą osobę i teraz ta tutaj na środku, a masz na szczęście. Bo już myślałem, że serio nie uda mi się tego trafić, ale zaraz to jest jakiś statek kosmitów, a masz! Dostajecie i o, o, oni tutaj przechodzą, jest jeden kosmita, drugi kosmita, a nawet tam widzę trzeciego kosmitę i nawet czwartej chwilę, jak on blisko może podejść? Może tego lepiej nie testujmy, ale zaraz ich jest tutaj mnóstwo. Nawet co ci kosmici na jakichś rurach schodzą? O, o, muszę szybko ich rozwalić, może nawet w locie, patrzcie, nawet nie zdążyli tutaj wejść na sam dół. O, ja ich od razu pokonałem i szybko muszę teraz to przeskoczyć i uratować wszystkie osoby, bo rozwaliłem już każdego kosmitę na tym statku.